No, to będzie troszkę przejebane. Kurwa, tu Boba był zaklepany chyba, nie? Czy nie? No, oczywiście, że tak.
Ja nie wiem.
Ja bym tu siedział w ogóle, nie? Można posnajpić gdzie miny jebnąć i mieć w dupie, kurwa, nie? To klepnę te miny tutaj, chuj. Szmatek na dole, widzisz? I Anakin do nas będzie las od prawej. Idzie, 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 uważaj, zaraz skoczy tu. Przed tobą. Miny tu ma, gdzie stoisz, nie? Niech tu wlezie, chuj. A od prawej pójdzie, kurwa, zaskoczyć. No, no. Idzie, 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 ty. Freska, kurwa, chmura. Granaty nam ta pizda jebana, kurwa, rzuca. Idzie śmieć?
Walga.
Mhm, idziesz. Nie zdążę, kurwa, no i chuj.
Dwóch nie biło.
Bo team botów, tak? Elegancko. Mnie tu nie ma, generalnie. Kurwa mać. A, drugi, siódmy level mamy. Aha, a on siódmy i 30 i my przegrywamy, tak? Fajnie, super. Debil.
Wyjebał mnie po przyciągnięciem.
Mhm, tak, tak. O, mhm, pusz, kurwa. Zgon. Jest dziś. Czemu tu kurwa czterech jest, kurwa? Jakiś team do chuja coś, kurwa, ten? Nie, po chuj. O tak, cię trafi z pizdy, kurwa, wypierdalaj szmato jebana. Co jest Obi-Wan, co jest, co jest, co jest, Chysobat? Obi-Wan, Chysobat. Szmata mnie zajebie, a mam frajera sznej. Jakiś team, kurwa, to pomocy coś? Nie, po chuj. 0 AP.
Ja se strzelam ze snajperki.
Ja ci wierzę. Wchysobata na kim? S? No, zajebanie, idę do ciebie. O, se postrzelałeś, widzę.
Super, przyszła, przyłożyła mi 11 do gęby, porażeniem to nic nie zrobiło.
No ta, ta. O, szmata ci też, nikt nie cheatuje, kurwa, nie! No ile on, 2 HP mu zostało, nikt nie cheatuje, pamiętaj, kurwa, nikt. Nikt i chuj. Jest co, wezmę se Srakorena chyba na nią, bo mnie wkurwia. Co tam szmata? Ojej. Się ci kurwa pomacham, frajerze jebany, kurwa. Ech. Dobra, gdzie jest? Ja cię będę osłaniał ten kurwa frajer chyba po prostu i chuj. Mnie chuj strzela, kurwa.
Co ty nie powiesz, to chodź tu do mnie.
O kurwa, zeskocz, zeskocz. Zdech czy żyje?
Żyję. Poraziłem go.
Wal! No kurwa, aha. Mm.
Przyłożę 11 do gęby, to nie wystarczy.
Wiem. Gdzie jesteś? Tam, dobra, widzę, idę. A, ciemna strona ma na zamknięty ten najfajniejszy chyba. I tak to chuj. Żaba na dole, więc uważaj. Szmatek po lewo. Fina jeszcze mają, więc uważaj, kurwa. Finowane, kurwa.
Ja strzelam.
Leję ci zera, przyciągnę i zamrożę, jak mi się uda. Walią! Ze snajpy albo czegoś. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, łatwo. I czarnucha. S. I kurwa laki. Na pały. Wypierdalaj, kurwa, ściero jebana. No jest. Szmatek po prawej na dole.
O tak, pomoc mu, wypierdalaj, kurwa, tym jebany Łukaszie, ty kurwa frajerze, napały, kurwa, napały, strzelaj, dawaj, dawaj. Ścierwo jebane, kurwa. No już ta pizda, kurwa, jebana przyszła, fajna AP, kurwa, super. O, tak, nikt nie cheatuje, ty kurwa szmato, ten blok to jest dla jaj przecież, tak, tak było. Jest, kurwa, po prostu.
Jestem w dupie.
No nie zdążę pewnie dojść, nie? Jeszcze Łukasz tam skakuje. Spróbuję ich wyciągnąć. Szmatę mam. Nie, Hana mam.
Szmatę zabiłem, ale...
Widzę? Kurwa, no nie. Ścierwo jebane. No już skąd ta szmata pierdolona się bierze, kurwa, co chwilę na moich plecach. Do kurwy. S, dobrze. Żyjesz? O, do ciebie wejdzie? A nie, stoi Anakinek. Może. No zajebiście.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> A podwójne, kurwa.
Najpierw ja, potem ty. Gościu stał po prostu. Nie mógł nic zrobić.
Jak na coś natarczywie na ciebie by kurwa szedł. No wypierdalaj, ściero. Jak to o sposób wyszedł, ojej.
Chyba właśnie go żeś ten... Tak zamroził.
<laughs>
<laughs> Się obraził.
Ja pierdolę.
Że... Po prawej jakieś gówno jeszcze jest.
Na blisko? A, no. No gdzieś po las, kurwa chyba. A rejówek ktoś wziął teraz, no.
Ryjuwa.
Nie ma kurwa szmato. W dupę sobie zaś tym szardzie, kurwa, na pały. <laughs> Ja się ci kurwa pomacham. <laughs> Jak tam?
Żyje.
Ciasno. A ci kurwa Anakina nie mogą rozjebać kurwa tyle czasu. A, fajne to było porażenie. Super, zacne kurwa.
No bo ktoś go uderzył.
No ja pewnie. <laughs> Ja go trafić nie mogę, kurwa, mimo że w dupę wkładam już ten miecz praktycznie. Zamrożona żaba, chyba. S. Rozjebany? No to łatwo. To ten kutas, kurwa, nieśmiertelny się ostał tylko. Na klifie se stanie, kurwa.
No bo...
O. No jest. No i chuj. Ścierwo, kurwa.
Ja bym chciał bardzo go trafić, ale nie mogę, bo jakaś kurwa.
Zamrożony. S.
Taka zwana kurwa, znaczy Boba.
O.
Za każdym razem postanawiał przyjmować hita za niego.
Hm.